I mamy tutaj Marshadowa i uwaga, uwaga, chwila prawdy. U, co? GoFest dzień drugi, siema. Park jest tak dobrze zrobiony, że jest podzielony na cztery habitaty. I gdzie pójdziecie, w którą część parku, tam będzie inny habitat. Odwrotnie do Globala, gdzie po prostu habitat zmienia się co godzinę, no ale jest to logiczne, że nie da się tego zrobić na Globalu tak dobrze. Mają tutaj specjalne zadania, które każą nam chodzić po tych habitatach i robić różne rzeczy. I na przykład tutaj zrobić snapshota Pokemona, którego złapaliśmy w danym habitacie, więc proszę bardzo, ten jest tego habitatu i zobaczmy. Ach tak, ten nowe w ogóle A R snapshoty z masakra, nie podoba mi się to. Natomiast widzicie, zdjęcie zrobione i wyskoczył nam również Rotom. Rotom to jest piekarnik, <laughs> nie wiem, chyba piekarnik, który pojawia się tutaj podczas GoFestu w Madrycie. I V dziadowskie, nie wiem ile, pięć sztuk ich się pojawia przy robieniu snapshotów, fajna sprawa. Patrzcie, jakie tutaj fajne screeny ładowania z gry. Halo, trochę za daleko. O, tutaj. Taki fajny. A ten, kto pamięta? Dla każdego habitatu jest tutaj takie zadanko. Uważam, że fa-, całkiem fajna sprawa. Zachęca ludzi do zwiedzenia całego tutaj parku. Więc myślę, że całkiem... Nie chciałem ciebie, Sableye, proszę odejść. No, chciałem ciebie tutaj po Pokestopie i zakończyć w końcu tutaj te wszystkie zadanka. A tutaj w nagrodę jakieś cukierki do Flabebe, cukierki do Oricorio, no tak. Jakieś Pokemony, więc chciałem, że Flabebe i Oricorio, jak były cukierki. E, no oczywiście, że tak, tu jest Flabebe. No to tu będzie z pewnością Oricorio, który oczywiście złapać się nie chce. O ja teraz, o, czy ty się złapiesz, człowieku? Ty nie jesteś człowiekiem, ty jesteś Pokemonem. I za to jeszcze jakieś nagrodziki, Super Inkubator, Pineapki i Eevee, e, niestety nie shiny, cztery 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 C P, więc całkiem spoko. E, z koronką tutaj księżyca. No i nie uwierzycie w to, nareszcie po pięćdziesięciu, dosłownie równo pięćdziesięciu rajdach. Statystycznie przypomnę, że po pięćdziesięciu rajdach powinny być już pięć shiniaków. E, pierwsza shiny Necrozma, trochę dziadowska, no ale e, trudno, dobra. Mam tylko szczerą nadzieję, że będzie ona z location cardem. Kurde, proszę internet, nie zamulaj mi tutaj w tym miejscu. To już obojętnie jak rzucimy, ona za każdym razem się złapie. No i oczywiście, no kto by się spodziewał bez location carda, no cóż. E, Ivy, e, dziadowskie. No nic, no próbuję dalej. Może się uda jeszcze tego location carda dostać. Żeby nie było, macie potwierdzenie równo pięćdziesiąt Necrozm.
Każdy GoFest co roku ma swoją maskotkę. Oczywiście nie inaczej jest w przypadku tegorocznego GoFestu, gdzie naszą maskotką, która nam się ukazuje, naszym mitykiem, maskotka to jest oczywiście mityczny Pokémon co roku. Jest nim, ale mi tu dźwięki lecą. O, sorry, sorry, ale to będzie źle potem ee, brzmiało. Wow, okej. Okay. <laughs> Ale śmieszny, wyszedł z piasku. Jest nim oczywiście Marshadow. Yy, mega fajna, mega fajna animacja. Yy, praktycznie każdy mityk, którego łapiemy na GoFestach, ma swoją fajną animację. Yy, tak. I trzeba też go złapać, co nie jest wcale takie proste, jak się może wydawać. Ale udało się. Yy, proszę bardzo, registered to Pokédex. I mamy tutaj Marshadowa i uwaga, uwaga, chwila prawdy. U, co? Co się stało właśnie? Co się stało? Marshadow Seta. Ja w to nie wierzę. <laughs> Ja w to oficjalnie nie wierzę. Mój pierwszy mityk, który jest setą. Jestem naprawdę w tym momencie w totalnym szoku. Wow. <laughs> Powiem wam szczerze, takiego zakończenia GoFestu, może nie ogólnie GoFestu, ponieważ czeka nas jeszcze Global w lipcu, trzynastego czternastego lipca, jak się nie mylę, tam jest weekend Go, GoFest Globalny, ale takiego zakończenia GoFestu w Madrycie naprawdę, ja, okej, dobra, <laughs> dobra, <laughs> powiem wam szczerze, nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji. Oczywiście mamy tutaj też do zrobienia jeszcze jedną ważną rzecz. Necrozmy sety niestety się nie udało, ale mam dwa razy dziewięćdziesiąt osiem z location cardem, e, dlatego tą Necrozmę z przyjemnością wykorzystam i zrobimy sobie tutaj, panie i panowie, fuzję oczywiście. Bierzemy naszego Solgaleo. E, Pokémon can separate for no cost. Okej, więc całkiem spoko. Jeżeli użyjemy tutaj e, tych dwóch naszych Pokémonów do fuzji, możemy je później z powrotem odfuzjować e, za darmo. Tylko niestety chyba kosztów, koszty fuzji nam się nie zwrócą. Wow, wygląda, kurczę, naprawdę ładna animacja, wygląda to naprawdę, naprawdę nieźle. Registered to Pokédex, proszę bardzo. O, Dawn Wings Necrozma była z Lunalą, a z Solgaleo nie pamiętam. Natomiast wygląda to naprawdę nieźle, możemy tutaj separate, ale my oczywiście tego nie zrobimy. Robimy sobie tutaj, panie i panowie, power upy. Na chwilę obecną nie będę robił, yy, nie będę maksował na pięćdziesiątkę, Natomiast na czterdziestkę e, zdecydowanie sobie tego Pokemona spower-upujemy i mamy piękną tutaj Necrozmę, fuzję Necrozmy z Solgaleo. Mamy tutaj jeszcze jedną rzecz, którą musiałem zrobić w Madrycie, bo teraz nie byłoby takiej możliwości. E, Furfrou Shiny z fryzurą Kabuki. E, wygląda naprawdę ładnie, jest to fryzura dostępna tylko i wyłącznie w Japonii e, na co dzień. E, podczas GoFestu dwa tysiące dwudziestego czwartego była dostępna również w Madrycie. Eee, nie udało nam się tego zrobić pierwszy dzień GoFestu, nie mam pojęcia dlaczego, wyskakiwał jaki bu-, jakiś błąd, więc, e, zrobiłem go później i myślę, że będę, oj no ten, ten, ten tutaj, powiem wam szczerze, I V to to nie powala tego Pokemona. E, co ja chciałem powiedzieć, będziemy sobie zbierać te fryzury, bo powiem szczerze, nigdy szczególnej uwagi nie zwracałem na te tutaj fryzury, to są chyba tak uczesania e, Furfrou. Jakoś nigdy mnie to tak szczególnie nie interesowało, ale powiem wam szczerze, że muszę się chyba tym zainteresować. E, więc jeżeli będzie jeszcze jakiś event, gdzie będzie dostępna jakaś specjalna fryzura, e, to wtedy, e, mam tutaj też na przykład drugiego Furfrou i sobie go też zrobimy. I docelowo chciałbym tutaj wszystkie, e, fryzurki w wersji shiny mieć. A w tym odcinku to już będzie raczej wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. E, zapraszam tutaj na inne filmy i co? Widzimy się następnym razem. Siema!